Można go nie lubić, można go nie szanować. Nie każdy, e, wiecie, gustuje, że tak powiem, w tego typu personach, ale jest naprawdę specyficzny, jest prawdziwy. Nie powiem, o kim mówimy. Koleś jest ogromny, e, kolorowy, charakterystyczny, charyzmatyczny i zawsze pierdoli prawdę. To, co mówi, to myśli, to, co myśli, to mówi. Jak podejdziemy bliżej, to przedstawimy wam, o kogo chodzi, a tym my czasem pilnujemy naszego miejsca, bo zależy mi na zdjęciu z tym pacjentem. E, powinienem chyba powiedzieć e, Guten Morgen, tak? E, jeżeli tu już jesteśmy w Niemczech, to trzeba tego języka trochę się pouczyć. Jak widzicie, widzicie, humor mi dopisuje, uśmiech jest na twarzy, ale nie ukrywam, że nie tylko ja, ale cała nasza ekipa Iridium Labs już jest odrobinkę zmęczona. Jesteśmy e, już na czwartym dniu e, targów FIBO, oczywiście tutaj w Kolonii. Jak widzicie, znowu bardzo, bardzo dużo się tutaj dzieje. E, wczoraj zaczęliśmy konkursiwa, e, oglądaliśmy i szukaliśmy tutaj w, na całych tych halach ludzi z najlepszymi bicepsami, oczywiście facetów, kobiety z najlepszymi dupeczkami, no i szukaliśmy też najlepszego lotniska, najszerszych pleców. Dzisiaj będziemy kontynuować nasz konkurs i oczywiście wyłonimy zwycięzców, to pierwsza rzecz. Kolejna sprawa, o jakiej chciałbym wspomnieć, to zwróćcie uwagę, że znowu za moimi plecami dzieje się coś, co nie do końca jest związane ze sportami sylwetkowymi. E, oczywiście ze sportem, z ruchem jak najbardziej, z duchowością nawet. Pokazy e, sportu walki, jeżeli się nie mylę, to jest taekwondo, chyba taekwondo I T F, International Taekwondo Federation.
Aburrido de la faena, se acerca por el camino. Aburrido de la faena, se acerca por el camino. Aburrido de la faena, se acerca por el camino.
Nachodziliśmy się, nachodziliśmy, wreszcie się udało nam go strzelić. Podwójna nagroda, double prize for you.
Thank you.
Uh, maybe you don't have the biggest biceps in the whole FIBO, as you know, but the shape is great.
Yes. Okay, thank you.
And, and it's really fantastic.
Thank you.
The biceps, not the biggest, but really great form, yeah, fantastic.
Thank you. Right.
And uh, great, also not the biggest runway, not the biggest uh, back, but the shape, definition, you know, it's fantastic.
Okay.
Show us one more time your definition, your biceps and your back, please.
Okay, thank you. Okay.
Po prostu forma fenomenalna, fenomenalna. I hope, I hope you don't mind. Uh, we, we are here in FIBO uh, from Thursday, you know, and we are looking for the best booty. And I think that this little gift is especially for you. Could you show us your booty to the camera? Check it out, check it out. It's not the biggest one, but the shape is very nice. For you, a little gift for Iridium Labs.
Se acerca por el camino aburrido.
No i mogę tutaj śmiało powiedzieć, że jednym z lepiej pozujących i lepiej e, przygotowanych tutaj w świetnej formie zawodników akurat jest e, koleżka ode mnie z teamu Jacek, polski Terminator Ratusznik, który wam tu teraz pięknie w sposób e, taki klasyczny zaprezentuje double biceps, front double biceps i oczywiście pucharek wędruje ode mnie do niego.
Dziękuję, Krzysiu, za miłe słowa.
Dawaj! Cud, miód i orzeszki, mówię to jako facet, jako pasjonat e, męskich sylwetek, wyobraźcie sobie. Piękny biceps i piękne plecy wędrują do tego oto dżentelmena.
Gdyby
Uh, the biggest runway, you know, your back. May, maybe not the biggest in whole FIBO, but great, great shape, you know. And the biggest biceps, the same thing. You don't, you, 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 you know, you don't have the biggest biceps in the FIBO, but the shape is very good, very nice. Uh, the biggest biceps na FIBO dwa tysiące siedemnaście wędruje do tego oto dżentelmena, który nam się prezentował ostatnio. Small for you. Great shape, great biceps, great work.
Aburrido de la faena, se acerca por el camino. Aburrido de la faena, se acerca por el camino. Aburrido de la faena.
No i kochani, wybiła siedemnasta. Jeszcze tak naprawdę została jedna godzinka do tych e, teoretycznie końca targów, ale ludzie już powolutku, jak widzicie, kierują się w stronę elektrycznych schodów i opuszczają halę. FIBO, czwarty dzień FIBO zbliża się ogromnymi krokami ku końcowi. Ja tak naprawdę jestem już naprawdę ściurany. Głos mi siada. Było dzisiaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo pracy i mnóstwo atrakcji. Powolutku będziemy się żegnali tutaj z halami, powolutku będziemy się żegnali z Köln. Jeszcze dzisiaj mamy obowiązki w postaci treningu siłowego, aerosków, no i później czas na regenerację. Jutro z samego rana uciekamy do Polski, ale oczywiście jeszcze wcześniej popracujemy troszeczkę w pokoju, popracujemy, to może za dużo powiedziane, Oskar popracuje nad tym, żeby przygotować dla was kozacki materiał z dzisiejszego dnia. Eee, I tam na tym materiale po prostu pokażemy wam, co się wyprawiało dzisiaj w ten ostatni, finalny dzień. Moim skromnym zdaniem ta niedziela wcale nie była aż taka mocna, jak tutaj zapowiadano. Było sporo ludzi rzeczywiście. Moje skromne zdanie jest takie, że te targi tak troszeczkę, troszeczkę spadły, jeżeli chodzi o ilość tych osób, jeżeli chodzi o takie pierdolnięcie, że tak powiem, ale może e, moje takie osobiste odczucia. Uważam, że każdy, kto jest fanatykiem sportów sylwetkowych, całej tej branży fitness wellness, przynajmniej raz w życiu powinien na takich targach się znaleźć. Może nie, nie, nie na całe cztery dni, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale przynajmniej na jeden dzień, na taki czwartunio, spokojniejszy czy piątunio, warto tu przyjechać i zobaczyć, co tutaj w Niemczech się wyprawia.
To co? Kończymy, nie nawijam, nie zanudzam. Chcemy jeszcze złapać troszeczkę niemieckiego słoneczka, więc powoli zbieramy się. Pozdrawiamy Was serdecznie, bądźcie z nami, subskrybujcie kanał Iridium Labs, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i jak trzeba, to konstruktywnie krytykujcie. Wujaszek Fericze, Krzysztof Ferenc, prosto z Köln z Niemiec. Pozdrawiamy, piona!